Ona nadchodzi. No i tak, moi drodzy, jeszcze poprosiłam romantyczne anioły, więc macie tutaj wskazówki od, o miłości. I tutaj wyszedł mi związek z poprzedniego wcielenia, więc Wy macie tutaj na pewno jakiś związek z bratnią duszą z poprzedniego wcielenia, czyli znaliście się już wcześniej. I Wy macie jakąś lekcję do dokończenia. Może na przykład to być, nie wiem, cierpliwość albo no coś jeszcze do przerobienia z przeszłości. Tutaj czujecie chemię seksualną do tej osoby i celem tego związku jest i nauka, i uzdrawianie. Jeżeli potrzebujecie więcej wskazówek, to hipnoza, czy nawet no, moje wskazówki z numerologii, potrzebowałabym datę urodzin Was obojga, mogę więcej na ten temat powiedzieć. Ale Wy macie bezpiecznie się teraz otworzyć na miłość, macie bezpiecznie kochać, otwierać swoje serce na otrzymywanie i dawanie najwyższej energii miłości i być frywolni. A moje osoby, te, moi kochani, te osoby, które są teraz jeszcze samotne, to kochani, jak przyciągnąć do siebie partnera? No właśnie przez tą frywolność. A więc tak, jesteśmy radośni, ale tak naprawdę, nie udawając. My radujemy się swoją swawolą, bawimy się, odkrywamy w sobie duch zabawy i przygody, mamy z czegoś frajdę. Słuchajcie, anioły wiedzą, że zabawa jest koniecznością, a nie luksusem, tak? I ona naprawdę może być bezpłatna. Możecie gdzieś pójść do przyjaciół, możecie teraz, no nie wiem, poflirtować z kimś na portalach randkowych, no tylko bezpiecznie, wiecie jak to robić, żeby nie przyciągać ko- kogoś tam. Ale kochani, naprawdę radość i wizualizacja to, czego chcecie, to będzie tą ścieżką, na której poznacie odpowiednie osoby do związku. I tego Wam, moje kochane dwójeczki, z całego serca życzę na te święta i na Nowy Rok. I moje kochane trójeczki, tak jak powiedziałam, odkrywam karty dla Was. To czytanie jest skonstruowane tak, że tasowałam wcześniej, nie podglądałam, zrobiłam rozkład i teraz przy Was odkrywam te karty. Serduszko czerwone, trójeczki. Sugerują anioły, abyście dokończyli coś, co rozpoczęliście. No ja nie wiem, co to jest, ale wiem, że macie coś ważnego, jakiś projekt może i Wy jeszcze po świętach e, musicie go roz, ro, dokończyć. I, bo te konkretne zadanie pomoże Ci zrealizować Wasze większe marzenia. Więc ważne, że jest to, żebyście ten projekt zakończyli. I może to być na przykład, może Jesteście w trakcie jakiejś nauki, może na coś dopracowywujecie, może na przykład robicie jakąś stronę internetową. Bardzo ważne, żeby się zorganizować po świętach czy po Nowym Roku i to dokończyć. Będziesz wdzięczny samemu sobie, kiedy zakończysz ten projekt i to, powiem Wam szczerze, da Wam większy rozwój, ale Wy może potrzebujecie jakiegoś natchnienia. Dobrze się wyśpijcie, wysypiajcie się w święta, bo to jest taka wskazówka, kiedy się obudzicie, będziecie wiedzieć, jaki następny krok zrobić. Rozluźnijcie się, zabawcie się w te święta, wyśpijcie się porządnie. Rano, któregoś ranka dostaniecie światło miłości, szczęśliwe rozwiązanie i będziecie mieć energię do działania. Teraz się nie martwcie. Macie się zrelaksować, macie się zdecydowanie odpocząć i dostaniecie wskazówkę, która poprowadzi Was w odpowiednim kierunku. Pięknie. No i moi kochani, macie pomyśleć życzenie. Może w święta, może w Sylwestra, może zrobicie mapę marzeń, macie myśleć o szczęśliw-, macie mieć szczęśliwe myśli, macie być przygotowani na najlepsze. Macie wierzyć, że życie zawsze obdarza cię tym, czego się spodziewacie. Więc jeżeli macie lęki, no to niestety mogą się one ziścić. Ale wy możecie spojrzeć teraz w rozgwieżdżone niebo i pomyśleć życzenie i naprawdę uwierzyć, że ono się spełni. Im więcej wierzycie, im mocniej wierzycie, to wiedzcie, miejcie pewność, że to życzenie się właśnie ziści, moi kochani. Oczywiście, że tak, ponieważ tak właśnie um, tworzy się ta boska magia. Moi kochani, następne rozdania. Karta czułych emocji. Ra Larimar. Jesteście teraz wyjątkowo wrażliwi. Być może to empatyczne wręcz absorbowanie wszystkiego, co negatywne, czy nawet energii strachu innych ludzi bardzo pogłębiło wasze emocje. I wy teraz zmagacie się, coś przeżywacie. Może jesteście zdenerwowani, a nawet nie wiecie, czego jest taka naprawdę przyczyna. Albo macie jakiś smutek. Kochani, widzę tutaj, że trzeba oczyścić czakry. Wy macie bardzo mocno poprzednie jakieś wcielenie związane z cywilizacją Atlantydy. Więc byłoby dobrze, abyście zanurzali się w ciepłej kąpieli z dodatkiem soli morskiej, bo w ten sposób możecie wydobyć z siebie fizyczne i energetyczne toksyny. Natomiast też możecie to zrobić tak, jeżeli ktoś nie ma wanny albo nie chce sobie sam z tym poradzić, to ja zapraszam, zrobię oczyszczanie energetyczne reiki na odległość. Potrzebujecie tutaj oczyścić czakry, aby wrócić do pewnej Równowagi. Kalcyt, ta karta właśnie też powiedziała, że za dużo pracowałeś, miałeś dużo obowiązków, możesz być zestresowany. Twoje ciało, twoje zdrowie zostało nadwątlone, bo ty nie korzystałeś z niczyjej pomocy. Nawet może czułeś, że inni wykorzystują twoją hojność i teraz musisz przejąć kontrolę nad swoim rozkładem zajęć, może nawet i innym oddać trochę, kochani, obowiązków. Tu masz redukcję stresu. Ty powinieneś zapewnić sobie nieco więcej oddechu i niepotrzebnie się stresujecie aż tak mocno. Kochani, nie bierzcie tyle na siebie, na swoje barki. Nawet następna karta pokazała, abyście teraz odpoczywali, abyście teraz zredukowali ten stres i to można zrobić bardzo prosto, na przykład modlitwa, medytacja, wysypianie się, łagodne ćwiczenia, spędzenie więcej czasu na łonie natury, pozbywanie chemii z pożywienia, masaże, drzemki, jakiekolwiek hobby, to macie teraz w okresie świątecznym robić. No i w ten sposób się umocnicie. No oczywiście jest umocnienie i wtedy będą fale powodzenia. I kochani, czas przyjrzeć się nowym możliwościom, nowym y, rzeczom, które się będą pojawiać w waszym życiu, bo to jest właśnie bardzo dobry czas, żeby dokonywać tych dobrych zmian w swoim życiu. I wy musicie to do siebie dopuścić, tylko to się wam uda, jeżeli wy odpoczniecie. Tu odpoczynek jest bardzo, bardzo ważny. Sprawdzajcie też wszystkie dostępne możliwości. Naprawdę możecie mieć wszystko, czego zechcecie. Tylko na początek musicie poprosić, na przykład mentalnie, poprzez wizualizację, narysowanie mapy marzeń, marzenia, sny. Potem będziecie powoli manifestować to, ale najpierw takimi małymi kroczkami, małe cele. Przyjrzyjmy się nowym opcjom, nowym możliwościom, a energia wszechświata zacznie przepływać w kierunku tych marzeń. I będziecie już w stanie tego dokonać, bo będziecie umocnieni. A ja widzę, że fale y, powodzenia przyjdą do Was, kochani. Będzie obfitość, będą nowe możliwości, będzie dobrze. Ponieważ poprosiłam również e, romantyczne anioły, aby chciały tutaj coś powiedzieć na temat miłości, więc ja widzę, że Wy macie być frywolni, macie otworzyć swoje serce na romantyzm, na miłość, na zabawę. Kochani, w ten sposób przyciągacie i przyciągniecie do sobie więcej miłości.
Tyle jesteście w stanie odczuwać miłości, ile jesteście gotowi wpuścić tą miłość do środka. Wszelakiego rodzaju złość czy zamknięte serce odpycha od ciebie czułego partnera, którego tak bardzo starasz się przyciągnąć. Więc moi drodzy, afirmujcie, kocham i jestem kochany. Ufajcie swoim intuicjom, zmysłom. Otwórzcie się na ser- swoje serce na tych, którzy są mili, delikatni. I poproście anioły, żeby poprowadziły was do waszego romantycznego, intymnego partnera. A tak się stanie. Ale ja też widzę, że tutaj ktoś z przeszłości się odezwie, albo niektóre osoby po prostu muszą komuś wybaczyć, bo tutaj jest związek z poprzedniego wcielenia. Czyli ja widzę, że tutaj jest jakaś lekcja do przerobienia. Wciąż jakieś dwie osoby przyciąga pewien magnetyzm, który może wykraczać poza ramy logiki, ponieważ tutaj dalej jest uzdrawianie, może jakieś um, właśnie nauczanie. Twoja dusza i ten twój e, romantyczny partner, wy doświadczacie osobistych i duchowych lekcji. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka to, jaka to lekcja, no to zapraszam serdecznie do kontaktu ze mną. Z daty urodzin jednego i drugiego, obojga z Was wiele będę mogła wyczytać. Kochani, dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze raz good luck, szczęścia i powodzenia dla wszystkich. Szczęśliwa podkowa. I cóż, piękne to były czytania. Bardzo podniosły mnie również energetycznie i ja Wam życzę samych cudownych, pozytywnych, wspaniałych myśli przez cały ten czas. No i co? Jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam, całuję. Wasza Ruzi Ruxn.